Zadanie pierwsze. Filmik z teorii już na kanale w prawym górnym rogu. Wybierz informacje, które dotyczą tylko metanolu, tylko etanolu oraz metanolu i etanolu. To może będę sobie to tak podkreślał. Tylko metanol zrobimy sobie na taki kolor, tylko etanol zrobimy sobie na taki, a metanol i etanol będzie na zielony. No to zaczynamy. Lotna ciecz. No to tutaj i jedno, i drugie będzie lotną cieczą. W takim razie tutaj będziemy mieli kolor zielony. Dobrze rozpuszcza się w wodzie, to obie te ciecze dobrze rozpuszczają się w wodzie. Ma charakterystyczny zapach. Tutaj również oba będą miały charakterystyczny zapach. Palny. To i jeden, i drugi ulegają reakcjom spalania. Jego cząsteczka jest zbudowana z grup metylowej i hydroksylowej. No to skoro z grupy metylowej i hydroksylowej, no to logiczne, że będzie to alkohol metylowy, czyli metanol. W takim razie na niebiesko. Jego cząsteczka zawiera 6 atomów wodoru. To może przypomnijmy sobie, jak wygląda i jeden, i drugi związek. To etanol to było C2H5OH, natomiast metanol to było CH3OH. No to który ma 6 atomów wodoru? No widzimy, że jest to etanol. W takim razie na ten piękny róż. Jest wykorzystywany w preparatach do dezynfekcji. To głównie tutaj będziemy używali etanolu, w takim razie tutaj na różowo. Następnie powstaje w procesie fermentacji alkoholowej, to również jest etanol. I na końcu mamy wykazuje odczyn obojętny. To oba z tych będą wykazywały odczyn obojętny i jest silnie trujący, no to tutaj oczywiście będziemy mieli metanol. Bo metanol, jak wypijecie już w bardzo małych ilościach, to on jest bardzo silnie trujący. Etanol oczywiście też, bo on powoduje denaturację białka, dlatego ci, którzy dużo piją, mają marskość wątroby. Ale taka rada, jakbyście kiedyś podejrzewali u kogoś zatrucie metanolem, bo by wypił coś podobnego i nagle by mu się dziwne rzeczy zaczęły widzieć, nie wiem, zacząłby mieć jakieś widzenia, to od razu podajcie mu wódkę. Bo etanol, czyli wódka na przykład, bardzo dobrze neutralizuje metanol, który jest silną trucizną. Idziemy do zadania drugiego. Oceń prawdziwość zdań, wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Metanol i etanol ulegają reakcji spalania całkowitego, to oczywiście jest prawda, bo oba ulegają reakcjom spalania, tak jak mieliśmy to w poprzednim zadaniu, oba te alkohole są palne. Metanol i etanol można przedstawić tylko za pomocą wzorów strukturalnego i grupowego.
To jest oczywiście fałsz, bo można je przedstawić również za pomocą wzoru na przykład sumarycznego czy półstrukturalnego. Cząsteczka alkoholu metylowego składa się z dwóch atomów węgla, jednego atomu tlenu i trzech atomów węgla. Tutaj w ogóle coś jest nie tak z tym poleceniem, bo jak może się jednocześnie składać z dwóch atomów węgla i trzech atomów węgla? To jest w ogóle bez sensu, nie wiem, czy to u mnie w podręczniku tylko jest taki jakiś błąd, czy ogólnie, no ale oczywiście to jest jak najbardziej fałsz, bo cząsteczka metanolu, przypomnijmy sobie raz jeszcze, to jest CH3OH, no to składa się z jednego atomu węgla, czterech atomów wodoru i jednego atomu tlenu. Kontrakcja to zjawisko polegające na zmniejszaniu się objętości roztworu otrzymanego przez zmieszanie dwóch cieczy. To jest oczywiście prawda. Kontrakcja objętości występuje na przykład podczas mieszania właśnie etanolu z wodą, także tutaj jak najbardziej będzie prawda. Idziemy do zadania trzeciego. Napisz równania reakcji spalania niecałkowitego metanolu. No to niecałkowite, przypominam, mieliśmy jedno niecałkowite, które prowadziło do CO, czyli tlenku węgla 2 i pary wodnej, i to drugie niecałkowite, które prowadziło do węgla i pary wodnej. To napiszmy sobie dwa z nich, bo każą wam napisać reakcję spalania, czyli zapewne dwa te spalania chcą od was. No to pierwsze napiszmy sobie to, które ja nazywam tym półspalaniem, czyli do CO. W takim razie jeszcze raz powtarzam, jak piszemy spalanie. Najpierw piszemy sobie ten związek, następnie zawsze dodajemy tlen i tak wygląda zawsze lewa strona, czyli związek węglowy, w tym przypadku będzie to metanol plus zawsze tlen. I teraz po prawej stronie związek węglowy. Zależnie od tego, czy to jest spalanie całkowite, wtedy jest CO2, czy jest to półspalanie, czyli to pierwsze spalanie niecałkowite, wtedy macie CO, czy jest to po prostu spalanie niecałkowite, to drugie, w takim razie będzie to węgiel. Tutaj no najpierw sobie napiszmy to pierwsze, czyli do CO i jeszcze pary wodnej. I zawsze idziemy w tej kolejności, czyli najpierw uzgadniamy węgiel, potem uzgadniamy wodór, a na końcu uzgadniamy tlen od prawej. Ja to sobie tak zapamiętuję, że to tworzy mi w sumie hop, czyli po prostu no tak sobie to zapamiętuję, czyli najpierw węgiel, potem wodór, na końcu tlen od strony prawej. No to lecimy. Węgiel po lewej mamy 1, po prawej też jest 1, więc wszystko się zgadza, bo pamiętajcie, tylko i wyłącznie patrzymy na to, co jest bezpośrednio za danym atomem. Tutaj bezpośrednio za tym atomem jest jeden atom węgla, tutaj też jest jeden, więc mamy po jednym. Teraz wodory. Po lewej stronie mamy, uwaga, 3 atomy wodoru, tak, bo bezpośrednio za tym atomem wodoru stoi trójka oraz 1. Zawsze patrzcie na całościowy związek, nie tylko się zafiksujcie na tym, że tutaj mamy 3 i hura, tylko tutaj też jest wodór i on jest 1, bo za nim stoi jedynka. W takim razie łącznie mamy 4 atomy wodoru po stronie lewej i teraz po prawej musimy mieć tyle samo, tak? To jest tak, jakbyśmy mieli po prostu równanie jakieś do rozwiązania na matematyce.
W takim razie tutaj mamy dwa atomy wodoru w tej wodzie. No i wodór występuje tylko w tej wodzie. I teraz mamy mieć 4. W jednej wodzie mamy 2. To zadajemy sobie pytanie, ile musimy mieć tych wód, żebyśmy mieli 4 wodory? No dwie wody, bo 2 razy 2 daje nam 4. Tutaj was bardzo proszę, nie wiem, nie bierzcie tego w jakieś nawiasy, tu dawajcie jakieś dwójki, nie piszcie tutaj tego, zmazujcie, tutaj piszcie czwórki. Nie możecie zmieniać związku. Kiedy uzgadniamy reakcję, zawsze piszemy tylko te duże liczby przed. No i wtedy to mnożymy, czyli 2 razy 2 daje nam 4. I teraz hop, czyli na końcu mamy tlen od prawej. No to lecimy. Uwaga, tutaj patrzcie na ten tlen, bo on zawsze jest po prostu wszędzie. Po prawej stronie w CO mamy jeden atom tlenu, może sobie to zapiszę. Tak, bo bezpośrednio tutaj za tym tlenem mamy jedynkę. I teraz w parze wodnej. W samym H2O mamy jeden atom tlenu, ale uważajcie, przed stoi dwójka, czyli razem mamy 2 razy 1, a więc dwa atomy tlenu. W takim razie łącznie mamy 3 atomy tlenu. I teraz po lewej stronie. W metanolu też mamy tlen. Tutaj jest jeden atom tlenu, bo bezpośrednio za tym stoi jedynka. W takim razie tutaj jest 1 i tutaj w O2, jak sama nazwa mówi, O2, mamy dwa atomy tlenu, więc tutaj będą 2, więc łącznie mamy 3, a 3 równa się 3, więc wszystko się zgadza i zostawiamy to spalanie. Czyli to jest to pierwsze spalanie, teraz polecimy sobie do tego drugiego, czyli mamy metanol znowu. Zawsze przypominam, po lewej stronie jest tlen, jeśli nie umiecie spalania, prawy górny róg. I do węgla plus para wodna. No i to jest to drugie spalanie. No i znowu dokładnie tak samo, do znudzenia ten sam schemat. Po lewej stronie mamy jeden atom węgla, po prawej też musimy mieć jeden i mamy. Po lewej stronie mamy 3, po lewej stronie mamy 4 atomy węgla, 3 plus 1, więc po prawej też musimy mieć 4, więc tutaj wpisujemy dwójkę. Teraz tutaj z tym tlenem będzie trochę bardziej skomplikowana sytuacja. Dlaczego? Po prawej stronie mamy dwa atomy tlenu, a po lewej 1 plus 2, czyli 3. No i co teraz? Zawsze polecam robić to tak, że od tego, co mamy po prawej, czyli tutaj mamy dwa atomy tlenu, odejmujemy ten tlen, który mamy w tym alkoholu, bo on tam jest jeszcze z innymi pierwiastkami. Jakbyśmy tutaj wstawili teraz nagle jakieś 3, to zmienia nam się i węgiel, i wodór też, więc najlepiej manewrować tylko tym tlenem, bo on jest tutaj taki goły i wesoły i jak zmienimy go, to tylko zmienimy tlen. Czyli to, o co nam chodzi. Nie będziemy zmieniać jeszcze węgla, wodoru i tak dalej. No to odejmujemy ten jeden tlen, który mamy tutaj, czyli w takim razie po prawej mamy 2, odejmujemy jeden tlen z tego metanolu, to zostaje nam do uzupełnienia jeden tlen. No i co teraz? Co w tej sytuacji? Bo tutaj mamy 2.
No to my musimy podzielić to, czyli mamy 1 drugą. Bo teraz 1 druga razy 2, tak jak sobie to zapiszemy, 1 druga razy 2, to da nam dokładnie 1 tlen. Czyli 1 tlen plus 1 tlen z tego metanolu daje nam 2, które mamy po prawej. Tylko że te ułamki tak brzydko wyglądają, można by coś z nimi tutaj wykminić. I tak też się dzieje. Chcąc się pozbyć ułamka, mnożymy po prostu przez mianownik, tak? Bo to, co przed chwilą pokazałem. Mnożymy przez mianownik, czyli przez 2 i wtedy mamy 1. Tylko uwaga, mnożymy przez mianownik całe równanie. Czyli nie tylko ten jeden tlen, bo to tak jakbyście mieli równanie, nie wiem, 3x plus 3 daje nam 6. Tak przemnożycie przez 2 to nie jest to 6x plus 3 daje nam 6, tylko 6x plus 6 daje nam 12. Wszystko razy 2. Tak samo tutaj. Będzie w takim razie tutaj dwójka, teraz 1 druga razy 2 to jest 1, tutaj będzie dwójka i tutaj będzie czwórka i wszystko się zgadza. I idziemy do zadania czwartego. Napisz reakcję spalania niecałkowitego etanolu, której produktami są tlenek węgla 2 i woda, para wodna. No to znowu reakcję spalania niecałkowitego etanolu, tylko tutaj już mamy sprecyzowane tylko do tego, której produktami są tlenek węgla 2 i para wodna. No to piszemy. Etanol ma wzór C2H5OH. Spalanie jest zawsze w tlenie. I teraz produktami są tlenek węgla 2, czyli CO i para wodna, czyli H2O. No i znowu lecimy. Najpierw węgiel. Po lewej stronie ile mamy węgla? Już 2, bo za tym węglem bezpośrednio stoi dwójka, więc tutaj przed CO musimy wpisać 2. Teraz wodory. Po lewej stronie mamy 5 atomów wodoru plus 1, czyli 6. W takim razie jedna woda ma 2 atomy wodoru, więc tutaj trzeba wpisać trójkę, bo 3 razy 2 daje nam 6. Teraz tleny od prawej. W jednym CO mamy jeden atom tlenu, ale mamy 2 TCO, więc będzie tutaj 2 atomy tlenu. Teraz w jednej wodzie mamy jeden atom tlenu, ale mamy 3, więc mamy 3 atomy tlenu, więc razem jest 5. Teraz co mówiłem? Odejmujemy to, co jest tutaj, czyli odejmujemy 1, więc zostaje nam do uzupełnienia 4. I teraz tutaj jakbyśmy wpisali 4, to mielibyśmy 8 tych tlenów, więc wpisujemy 2, bo 2 razy 2 daje nam 4, czyli to, co nam brakuje. No i w sumie uzgodnione wszystko, wszystko się zgadza i możemy iść do zadania następnego, zadanie piąte. Jodyna to 3% roztwór jodu w etanolu.
Jodyna to 3% roztwór jodu w etanolu. To możemy sobie to w sumie napisać, że stężenie procentowe to jest 3%. Oblicz, ile gramów jodu należy rozpuścić w etanolu, aby powstało 80 gramów jodyny. Czyli wyobraźcie sobie, jodyna to jest ten jod i etanol. W takim razie jodyna to będzie nasz roztwór, czyli 80 gramów. No to pytają nas, ile gramów jodu należy rozpuścić w etanolu. No to skoro 3% tego jodu mamy w tym całym jakimś roztworze etanolu, bo to jest wtedy jodyna, to jak cały roztwór to jest 80 gramów, a my mamy obliczyć tylko jod, który stanowi 3%, no to bardzo proste obliczenie mamy. Czyli 3% mamy obliczyć z całości tego roztworu, czyli z 80 gramów. No to wklepujemy w kalkulator, 3% to jest 0,03, tylko nie wpisujcie procentów, tylko to zamieńcie na to 0,03. Z zamieniamy zawsze w matematyce na razy, czyli 0,03 razy 80 to jest 2,4 grama. No i to jest koniec zadania. Zadanie szóste. Oblicz, ile gramów tlenku węgla 4 powstanie w reakcji spalania całkowitego metanolu. No to najpierw wypadałoby w ogóle napisać to spalanie. No to najpierw wypadałoby w ogóle napisać to spalanie całkowite metanolu, czyli mamy CH3OH, to był metanol. Przypominam, że spalanie jest zawsze w tlenie, skoro całkowite to do CO2, no i jeszcze para wodna. Po lewej stronie mamy jeden atom węgla, po prawej też, po lewej 4 atomy wodoru, po prawej, więc muszą być 4. Po prawej stronie teraz mamy, uwaga, 2 plus 2, czyli 4 atomy tlenu, minus ten 1 to są 3, więc tutaj wpisujemy 3 nad 2. I teraz razy 2, 2, tutaj będzie 3, tutaj będzie 2 i tutaj będzie 4. Dobra, mamy uzgodnione i teraz czytamy dalej. Mamy obliczyć, ile gramów tlenku węgla 4, czyli tego, powstanie w reakcji spalania 8 gramów metanolu, czyli mamy 8 gramów tego. No to skoro mamy w ogóle jakieś gramy, to może sobie policzmy masy cząsteczkowe tych związków. No to masa cząsteczkowa etanolu. Mamy tutaj jeden atom węgla, który ma masę atomową 12, plus 4 atomy wodoru, który ma masę atomową 1, plus jeden atom tlenu, który ma masę atomową 16. To odczytujemy z układu okresowego, zaokrąglając masę atomową do liczb całkowitych. No i to jest w takim razie 32, wypadałoby podać jednostkę, czyli unity. I jeszcze masę cząsteczkową CO2 sobie policzmy. Mamy jeden atom węgla razy 12 masa atomowa, plus 2 atomy tlenu razy 16. No to to jest w takim razie 44 unity. No i teraz widzimy, że dwie cząsteczki CH3OH dają nam dwie cząsteczki CO2. To możemy sobie to skrócić, bo jedna cząsteczka daje nam jedną cząsteczkę. No i teraz zamieniamy to po prostu na gramy. Jedna cząsteczka CH3OH waży 32 unity. Napiszmy to sobie, żebyśmy wiedzieli, co liczymy. Natomiast jedna cząsteczka CO2 waży 44 unity. I tutaj też sobie napiszmy. No i teraz my w reakcji mamy 8 gramy unity, to jest liczbowo to samo. W liceum się będziecie uczyć dokładniej. I tutaj jest x. No i teraz jak sobie to policzymy, to wyjdzie nam 11 unitów. Czyli może nie równa się, bo to nie jest jakby liczbowo. W sensie to jest liczbowo równe, ale nie jest sensowo równe. Czyli jest to po prostu 11 gramów CO2. No i taka jest odpowiedź. Idziemy do zadania siódmego. Odmierzono 250 cm3 etanolu, to możemy sobie napisać, że objętość rozpuszczalnika to jest 250 cm3 o gęstości rozpuszczalnika 0,79 grama na centymetr sześcienny i odważono, czyli masa substancji 6,2 grama. Wykonaj obliczenia i sprawdź, czy uzyskano jodynę, czyli 3% roztwór jodu. No to zadanie również takie niezbyt skomplikowane. Czyli wiemy, możemy sobie tutaj już napisać, że stężenie procentowe to jest masa substancji przez masa roztworu. Masę substancji mamy, potrzebujemy jeszcze masy roztworu. Mamy rozpuszczalnik, tak? Czyli skoro mamy jakąś gęstość, to napiszmy sobie wzór, może ktoś to jeszcze pamięta z siódmej klasy, czyli D równa się M przez V. W takim razie M równa się D razy V. D, zobaczymy, czy są te same jednostki, są. Gramy na centymetr sześcienny, tutaj mamy centymetry sześcienne. W takim razie jak to przeliczymy, to jest 197,5 grama. Tylko uwaga, to jest rozpuszczalnik, a my tutaj mamy roztwór. No to roztwór to będzie w takim razie rozpuszczalnik plus substancja. Czyli masa roztworu to jest 197,5 plus 6,2, czyli po skomplikowanych obliczeniach jest to 203,7 grama. No i teraz to podstawiamy i patrzymy, czy wychodzi nam 3%, czy nie. Mamy 6,2 przez 203,7. No to jak sobie to przedzielimy, to wychodzi nam około 3%, czyli odpowiedź to jest tak, jest to jodyna. I idziemy do ostatniego zadania. Oblicz stężenie procentowe roztworu etanolu, w którym na jedną cząsteczkę etanolu przypada 9 cząsteczek wody. No to to jest już dla dociekliwych trochę bardziej skomplikowane, ale jak się pogłówkujemy, to będzie to bardzo dosyć proste, czyli liczba, mogę tak sobie to zapisać dosyć niepoprawnie chemicznie, ale niech będzie. Liczba metanolu do liczby wody to jest 1 do 9. A my mamy obliczyć stężenie. No to zamieńmy sobie w takim razie, aha, tylko etanolu, w takim razie to jest C2H5OH. To zamieńmy sobie w takim razie to na masę, no bo skoro stężenie procentowe to jest masa substancji przez masa roztworu, prawda? To zamieńmy to sobie w takim razie na masy. To masa etanolu, przypomnijmy, bo to już dzisiaj liczyliśmy. Masa etanolu, chociaż chyba nie liczyliśmy, to przeliczmy to jeszcze raz, bo liczyliśmy dla metanolu. To jest 2 razy 12, bo tyle wynosi masa atomowa węgla, plus 6 razy 1 plus 16, to to jest 46 unitów, a masę wody, czyli tu jest etanol, tu jest woda, no to to jest 2 razy 1 plus 16, to nawet bez kalkulatora można, to jest 18 unitów. No i teraz, na jedną cząsteczkę przypada 9 cząsteczek wody. No to po prostu sobie załóżmy, tak? Bo stężenie procentowe, nieważne ile my mamy tych jakby pojedynczych tam gramów, ono zawsze będzie takie samo, jeżeli będziemy mieli ten sam stosunek. Więc przyjmijmy sobie, że po prostu mamy jedną cząsteczkę etanolu i 9 cząsteczek wody, tak? Może wam to jeszcze pokażę jakoś. Jak mamy 10 gramów substancji i 100 gramów roztworu, to stężenie wynosi ile? 1/10, czyli 10%. Natomiast jakbyśmy wzięli sobie na przykład 100 gramów substancji i 1000 gramów roztworu, to co nam wychodzi? Dokładnie to samo, 1/10, czyli też 10%. Czyli jak ten stosunek jest po prostu zachowany, czyli tutaj w tym przypadku, co pokazałem, 1 do 10, tutaj w tym zadaniu 1 do 9, no to stężenie wychodzi takie samo. No to załóżmy, że mamy jedną cząsteczkę etanolu i mamy 9 cząsteczek wody. Czyli jedna cząsteczka etanolu waży 46 unitów, a 9 cząsteczek wody to jest 9 razy 18 unitów, czyli 162 unity. Oczywiście możemy to też na gramy w sumie, bo stężenie liczyć w unitach to trochę dziwnie. No i teraz w takim razie masa roztworu, no to jest masa substancji plus masa rozpuszczalnika, czyli to jest 162 plus 46, to jest 208 gramów.
No i teraz liczymy stężenie procentowe. Przypominam, że to jest masa substancji przez masa roztworu razy 100%. To można dodawać, nie można, bo później to wystarczy zamienić na procenty. Czyli masa substancji to jest 46 gramów, bo naszą substancją jest etanol, bo mamy obliczyć stężenie procentowe roztworu etanolu, tak? Więc etanol jest naszą substancją. Przez i ile mamy roztworu? 208, no i razy to 100% mogę napisać. No to po obliczeniach to jest około 22,1%. No i taka jest odpowiedź, to jest stężenie procentowe roztworu etanolu. Mam nadzieję, że zrozumieliście ten temat, powtórzyliście i zapraszam do następnego oraz do filmiku z teorii na końcowej karcie. Trzymajcie się ciepło, cześć!